Desant z wody grupy rekonstrukcyjnej Royal Marines. Tak zaczyna się festyn komandosa w Dziwnowie, który jest mekką polskich oddziałów specjalnych. Teraz to tylko zabawa, ale kiedy 50 lat temu w Dziwnowie komandosi rozpoczynali ćwiczenia, to zachodnia Europa podrywała pierwszą linię obrony.
Był szlaban, w tym miejscu była dyżurka oficera inspekcyjnego i tu już nie miał nikt prawa wstępu.
To tu znajdowała się tajna jednostka, która jako pierwsza wyprowadziłaby atak Układu Warszawskiego. Chodzi o pierwszy batalion szturmowy.
A na wprost mamy, gdzie było prześliczne kasyno oficerskie tutaj, w tej chwili ruina.
Emerytowany starszy sierżant Janusz Tomczak zadbał o to, by po jednostce 4101 zostało coś więcej.
Na wyposażeniu mieliśmy no po prostu obcą broń z krajów NATO, tak.
Z krajów NATO, tak? Był fotografem jednostki, do której wstąpił w 1962 roku. Na wspomnienia namówiliśmy też tych, którzy przewinęli się przez jego obiektyw i przyjechali na festyn komandosa.
To, co nas uczono i szkolono, narobić bałaganu na tyłach nieprzyjaciela, tak krótko powiem.
Mieliśmy zadanie ukraść żołnierza, mieliśmy zadanie ukraść broń, mieliśmy zadanie zniszczyć dany związek taktyczny na przykład.
Teraz to emeryci, ale zanim zaczęli w barach snuć kombatanckie opowieści, służyli w elitarnej jednostce dalekiego rozpoznania. Kto jest kim na tym zdjęciu?
Tu ja jestem, jako chorąży, dowódca, ten czarny, tak.
Ja zaraz, zaraz, ten czarny?
To była grupa specjalna, która działała na tyłach wroga. A musiałem się przefarbować dla zmyły.
By zasilić ich szeregi, poborowi stali w długiej kolejce. W batalionie uczono obcych języków, obsługi broni przeciwnika, technik wywiadu i kontrwywiadu, a na manewrach dywersji.
Przebieraliśmy się za księży i działaliśmy jako desant tylko w przebraniu kościelnym. Żeśmy spalili wodociągi, spaliliśmy elektrownię, spaliliśmy gazownię w Opolu, w mieście.
W Opolu. Niełatwo zerwać z adrenaliną. Dalej aktywnie.
Dalej aktywnie na wodzie, dalej w akcji.
Dalej w akcji. Z Formozą i Gromem, słyszałem, też się pan spotyka.
Spotykamy się tutaj często na ich poligonach.
Jeszka to legenda w świecie płetwonurków. Przeprowadził wiele desantów ze śluz torpedowych okrętów podwodnych. Skonstruował własną broń do walki w skafandrze.
Dlatego zawsze mówię swoim adwersarzom, jeden strzał i pięć dziur.
Służyli w Polsce Ludowej, więc zapisali też niechlubne karty historii, jak udział w operacji Dunaj i zabezpieczenie inwazji na Czechosłowację w 1968 roku. Ale to nie znaczy, że byli źle wyszkoleni i dla wielu żołnierzy dalej stanowią wzór.
To, co GROM w tej chwili, to myśmy zaczynali robić w latach 60. Myśmy pierwsi zaczęli rzucać płetwonurków ze śmigłowców, no tudzież tam zjazdy ze śmigłowców na linach i tak dalej.
Może nie są bohaterami, choć piszą o nich książki. Piotr Świerczek, TVN24.